Moi drodzy, idziemy na warsztaty Koła Gospodyń Wiejskich w Łęcznie.
Ogórki rosną blisko słońca są.
Zobaczymy, co nam pokażą w siedzibie O S P Łęczno.
Patrzeć, jak wysoko to nasz ogród dom.
Jestem przewodniczącą Koła Gospodyń Wiejskich w Łęcznie. Z, z, przy pomocy naszej sołtyski Jolanty złoży, napisaliśmy granta i rzeczywiście żeśmy otrzymali dziesięć tysięcy.
Mhm.
Zostały zakupione urządzenia do kuchni potrzebne, to znaczy suszarka, to jest robot wielofunkcyjny, blender, tak, nie, nie, blender też, też, wszystko jest tak, planetarny.
Robot taki wielofunkcyjny, tak? Mhm. Blender. Też jest blender. Planetarny.
W każdym razie za dziewięć tysięcy został zakupiony sprzęt. A dzisiaj mamy w związku z tym zorganizowane warsztaty. Robienie soku, suszenie owoców i kiszenie ogórków, robienie gofrów.
O, super.
Tak, no za, za chwilę to, to jest nam wszystko bardzo potrzebne i jesteśmy bardzo z tego zadowoleni, że to nam się udało pozyskać takie fundusze.
Że to macie. Mhm. A pani Elu, a pani jakie przetwory robi?
Ja robię ogórki korniszony, kiszone, też suszę grzyby, suszę pomarańcze.
A taki sprzęt a, nie ma.
I nie mam, nie posiadam takiego sprzętu.
Mhm.
No i sok z jabłek też robię. Mam sokowirówkę i też robię soki z jabłek.
A, a często takie warsztaty organizujecie?
No szczerze mówiąc, w tym roku pierwszy, pierwszy raz, dlatego że no akurat mamy taki sprzęt do tego e, potrzebny, żeby, żeby zrobić to wszystko.
No tak.
Bo przecież ja w domu robię soki z dzikiego bzu, z kwiatów, z czarnego z owoców, nie? E, Ze szczerze mówiąc, sosny
Sosny też?
też, też robię, no.
Mhm.
No z wiśni, z czereśni, ja robię wszystko. Przeważnie robię soki. I dżemy, bo jako kompotu to raczej nie. Nie ma kto później jeść tych owoców, nie?
No tak, tak. A sok zawsze się wypije.
No właśnie. A sok się wypije właśnie, no. W ubiegłym roku zrobiłam sto dwadzieścia butelek soku z jeżyn, bo mam jeżyny.
I co, wypite to zostało?
E, nie, jeszcze zostało za, du- za dużo, bo,
<laughs> Jeszcze nie.
Za dużo.
bo nie tylko, bo i z malin robię, no.
Tak. Tak jak mój mąż zrobił dwa lata temu dwieście słoików czy dwieście pięćdziesiąt ogórków zrobiłeś kiszonych, ale też nie zjedliśmy.
Nie, no właśnie. Nie, ja te,
dwieście pięćdziesiąt to się nie zje.
<clears throat> też dużo robię ogórków, oczywiście. I robię przecier z pomidorów.
A, też na pewno pyszny.
No też, chociaż, chociaż ja nie piję.
Można same pić samemu.
Ja też robię, ja też robię przetwory, chociaż się zarzekałam, że nie będę nigdy robić przetworów, ale od kilku lat robię.
Zrobiony.
Zobaczymy jeszcze panią sołtys. I mamy tutaj kiszone, kiszenie ogóreczków, głównie dzieci, kiszoną I uczą się od starszych. Jakieś pyszne ciasto widać tam jest, przepisy też są wydrukowane. I witamy, poznajcie kochani, naszą panią sołtys, Jolę.
Dzień dobry.
Możemy tak mówić, pani Jolu.
Dzień dobry. Tak, oczywiście.
Co teraz tutaj takiego pysznego?
Mamy pyszne ciasta, które upiekliśmy na, na warsztatach. Część ciasta jest z jabłkami, oczywiście szarlotka. Tradycyjnie mamy tą porę roku, że szarlotka jest jak najbardziej na czasie. I mamy też ciasto drożdżowe. Wszystko zostało pieczone dzisiaj na warsztatach. Będziemy za chwilę kosztować, pewnie z pyszną kawką.
Zaraz też spróbuję, bo pachnie, pachnie wspaniale, przepysznie. Ale ciasto drożdżowe, zaraz zobaczymy.
No to, to może albo
Gęsty.
No, no. Właśnie. Bo my to pierwszy raz używamy, więc nie wiemy, czy to tak.
Znasz to urządzenie, Liliana?
Nie, i powiem Wam, że zawsze robiłam to, a teraz odeszłam od tego, ale w Gdańsku mamy jeszcze takie. Takie z ubiegłego roku, nie, z dwóch lat do tyłu już nie pachną tak intensywnie, ale ten wystrój jest cudowny.
A przyszliście tutaj z twoją córką, z Anitą.
Tak.
Anita ym, robi jakieś przetwory, czy jak to wygląda?
Tak, Anitka przyjeżdża specjalnie na sezon tutaj do nas, bo ona uwielbia ogórki kiszone, ogórki takie z działki konserwowe, ale głównie kiszone, bo ona wszelkiego rodzaju kiszonki.
Mhm. Mhm.
Również kisimy czerwonego buraczka. Co jeszcze robimy? No teraz będziemy na etapie przecierów pomidorowych.
Mhm. A buraczki? O, dynie, no ale jeszcze muszą urosnąć. Już takie są duże?
Dynie już są, są takie ogromne, zapraszamy Was. Przyjedziecie, już sobie zerwiecie też, spróbujecie.
No musimy zobaczyć.
Są, no, a jeszcze jestem zaskoczona, bo słuchajcie, one się pną po siatce i te, te, te ogromne dynie, one się utrzymują na tej siatce. Nie zrywają się, bo ja się obawiałam, że ona jak będzie rosła, to że się poobrywa, nic się z tym nie dzieje.
Mhm.
My też, też kiedyś uprawialiśmy dynię do góry, ale ja się trochę bałam i robiłam tako, takie podwiązanie z firanki.
Rewelacyjnie. Właśnie nic nie zrobiliśmy, ale mam nadzieję, że to, że to zda rezultat samo, że samo, wiesz, jak się samo zawiązało, to że się samo utrzyma.
No i moi drodzy, impreza trwa, a ja zalewam w tej chwili ogóreczki, które zrobili wszyscy. I na pewno będą bardzo dobre. Również będą małosolne, które tak naprawdę może na koniec tej imprezy już będzie można spróbować, bo one po dwóch godzinach już są wyśmienite. Jakieś wiaderko.
Jest miska. Działa. Filmik obejrzeliśmy w internecie. Znaczy no.
To bo nie kładź tam palca, proszę cię, Bożenka. Nie, nie, nie. Ja wiem, ale wiesz,
Działa.
Musi być taki kołek.
O, działa jednak.
Wtedy łyżki nie, nie, nie potrzeba i bardzo fajnie się
Jak były zakręcone, to może jeszcze czuć tam, czy co było w środku, tam było...
No chyba tam tylko był taki ten.
Spa, one są po spaghetti. No. Więc one były wszystkie, ja wszystkie myję w zmywarce.
Ale sałatka perfekcyjna. Perfekcyjna.
A jeszcze będzie lepsza.
Jakby tak powstała trochę, żeby to wszystko nabrało smaku.
No i można te, ten wkładać te, jak to
Moi drodzy, impreza była świetna, naprawdę świetna. Koło Gospodyń Wiejskich. Fantastyczne kobiety, naprawdę fantastyczne. Uśmiechnięte, miłe, radosne. I wiecie co? Myślę, że Łęczno jest cudowną wsią. Wsią, w której jeszcze są prawdziwi gospodarze, mający zwierzęta. I dostałem propozycję wstąpienia w szeregi e, Koła Gospodyń Wiejskich.
Nie wiem, kim tam będę, bo nie będę kobietą w kole gospodyń, gospodyń wiejskich. Może <laughs> będę w kole gospodyń wiejskich gospodarzem. I naprawdę e, fantastyczna pani sołtys, fantastyczna pani burmistrz. Mamy świetne kontakty i wiecie co? Zgodziłem się. Wstępuję w szeregi Koła Gospodyń Wiejskich. Trzymajcie się.
W każdym kącie, w każdej chwili mogę znaleźć klucz do drzwi. Kot w komórce, spryt w jaszczurce, w tym istota okej tkwi. Dokąd zmierzam, po co żyję? Tu odpowiedź prostą mam. Sens istnienia dziś odkryję. Świat jest światłem, które mam. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej. To, co widzę, to, co czuję, tworzy mój konkretny byt. I w tym bycie się znajduję. Zmierzam wprost na szczęścia szczyt. Tak wygląda ludzkie życie. Jesteś okej, jeśli chcesz. Żyjesz w dole lub na szczycie. W każdej chwili i w tej też. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej.
Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come on, stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej.